Cześć, witam wszystkich oglądających użytkowników YouTube. Piję sobie mus Tymbark Energy Vibes. Zajebisty. Tu stunterzy. Jeden stunter. Tam jest drugi stunter. Idziemy tutaj zrobić wywiad. Witam pana. Co sądzi pan o swoim rowerze?
Jest zajebisty. On ma duże koło.
Duże koła ma?
Tylko koła dwa siedem i pół.
A co sądzisz o osobach, które mają inne koła?
E, są, to są, są spoko.
Okej, dzięki.
Diamonds slipping, your words are sinking down, down in my chest.
Punkt leci. Pompka. Trochę się odsunę. Kurwa.
What are you thinking? I don't know you anymore. We're alone now,
Ja nie umiem skręcać. Uuu.
Proszę. Polskie whipy. Część pierwsza.
Ja?
No proszę bardzo. A możesz nam nagrać polskie whipy? Tak. Wiesz, co się teraz będzie działo na tej puli? Dawaj!
Uhu. Gużek wypierdolę tak do boku i nie skręcę.
Ale no i to będzie piękne.
To będzie nagranie, mordo.
O to chodzi.
No, koła i tak idą w świat. Tak samo jak Durolux.
Czekaj, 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 bo Karolina nas nagra.
Czekaj. Dawaj.
Wojtek pierwszy.
Wojciech pierwszy.
Ja mogę otworzyć pociąg, no.
Ta.
Później Górecki, później ja i na końcu Jurek.
Ok.
Mów kiedy! A, poczekaj.
Ile robicie? O, no, no.
Odstępu.
Dwie sekundy, trzy?
Dobra.
Dwie.
Wie.
Okej.
Dwie i pół.
To od razu na bok.
Yeah! Tak jest! W końcu nie umiem skręcać. Czemu?
O, mi się ręce telepią. Klin w Polsce znaczy czysto.
Case.
now, now. And before you go, just turn up the lights.
Just turn up the lights. Just turn up the lights. I don't know you anymore. We're alone now, now.
Ciśnij go!
You go.
Jo!
Just turn up the lights.
Ciśnij go! Na hamca! Kurde! Kręcę tu się.
Godziny starej będzie git.
No.